Witam Was serdecznie, wszystkie osoby spod znaku Koziorożca na czytaniu na miesiąc czerwiec. Miłość, relacje, uczucia. Koziorożec, czerwiec 2020. Tutaj mam <clears throat> taką sytuację. Przychodzą jakieś wiadomości. Wiadomości, na które czekaliście. Jest jakaś pewność w jakiejś sytuacji. Pewność, do której dążyliście. Możliwe, że romans, na który liczyliście, na kimś Wam zależało, kończy się bądź skończył się w związku <clears throat> z jakimś niedopowiedzeniem bądź nawet też oszustwem. Wy nie zostajecie bierni w tym i chcecie bronić tego, co macie, wyjaśnić sprawę. Nie wiem. Nie wiem, zobaczymy dalej. To było dla kogoś. Pamiętajcie, że to czytanie ogólne nie z każdym rezonuje. Bierzcie tylko to, co mówi do Was. Przedstawię Wam teraz 10 historii. Karty opowiedzą Wam <clears throat> Historie, które mam nadzieję komuś pomogą, z kimś będą rezonować, może wyjaśnią jakiś problem, bądź rozjaśnią sytuację. Zaczynamy. I tutaj też mam podstęp, fałsz. Ktoś tutaj staje przed wyborem, bo został oszukany. Takie odczucie straty, że nie tak miało być i teraz co robić dalej? Jest bardzo duży problem z podjęciem decyzji. Ta decyzja jest bardzo trudna dla Ciebie. Jeżeli masz taką sytuację, co radzą karty, co zrobić? W nadchodzących tygodniach przyjdzie rozwiązanie tego problemu. Jeżeli ktoś ma taką sytuację, to się powinno wyjaśnić. Jeżeli jesteś kobietą, która długo czekała na jakiś kontakt ze strony <clears throat> mężczyzny, na którym Ci zależy, jakaś zmiana przychodzi w tym czerwcu. Przychodzą wiadomości, tak jakbyś dostała prawdę o tym, co między Wami. Zobaczymy, co radzą karty, jeżeli masz taką sytuację. Tutaj jeszcze będą pomocne, jakaś pomoc z góry do Ciebie przyjdzie. Może w postaci przyjaciela, który coś doradzi, jakiejś bliskiej osoby. Ale to jest pozytywne, tutaj nie ma nic negatywnego. Tutaj mamy następną sytuację podobną. Przychodzą wiadomości, oczekiwane wiadomości, długo na nie czekałeś. Wraca osoba z miłością, z deklaracjami. Jaka rada dla Ciebie z tą wracającą osobą? Że ta osoba wraca i teraz będzie lepiej. Nastąpi polepszenie, ulepszenie. Może ten ktoś wraca bardziej dojrzały.
Tutaj jakiś związek i dobrze, może to są trudne rzeczy, bo tutaj są jakieś tematy odnośnie zaufania, lęków przed zdradą, przed zranieniem, ale jesteście otwarci, żeby o tym rozmawiać. U kogoś tak się zadzieje <clears throat> w czerwcu. I jaka rada jest dla Ciebie? Tutaj jest rada, żeby medytować i te medytacje przyniosą odpowiedź. Tu trzeba na spokojnie porozmawiać z partnerem, ale najpierw zrozumieć swoje pragnienia, swoje lęki i przedstawić je drugiej osobie. Tutaj mamy świeży związek, jest coś nowego, jakieś przeszkody są, bo jeszcze nie wszystko wiecie o tej osobie. <clears throat> Jest przyciąganie między wami. Wiecie, że to nie jest jakaś tam tylko zwykła znajomość, bo to jest już ktoś wyjątkowy dla was i to czujecie. Ale jeszcze nie wszystko wiecie o tej osobie. Jaka jest rada dla ciebie, jeżeli masz taką sytuację? Bądź aktywny. Czyli wychodź do tego partnera, mów o swoich uczuciach. On w końcu się też otworzy. Może nie pytaj tak od razu o wszystko, ale z czasem dowiesz się więcej. Tutaj mamy kogoś, relacja, gdzie była zdrada. I ktoś jest bardzo zraniony, zastanawia się, czy odejść od tej osoby, ale tutaj też rodzina jest, bądź już ktoś odszedł, ale zostało cierpienie. Jaka jest tutaj rada dla Ciebie, jeżeli jesteś w takiej sytuacji? Rozwiązanie leży blisko Ciebie. Tutaj też coś powinno szybko do Ciebie przyjść. Rozwiązanie, wybaczenie, nie wiem, ale coś za niedługo otrzymasz od góry. Tu mam przesłanie dla mężczyzny, dla którego problemem jest to, że jest tylko przyjaźń pomiędzy tobą a kobietą, na której ci zależy. Ty chciałbyś czegoś więcej. Jaka jest rada dla ciebie? O, nawet trzy rady, ale je wezmę. Pierwsza rada. Wsłuchuj się w siebie. Czekaj na znaki, bo one będą przychodziły do ciebie, żeby w odpowiednim momencie spojrzeć w odpowiednim kierunku. Tak mówią te karty. I co najważniejsze, jest karta zmian. Szczęśliwych zmian. Trafisz na odpowiedni moment, żeby ta sytuacja, ta relacja zmieniła kierunek. Taki, jaki pragniesz. Tutaj mamy sytuację taką. Od tej innej strony to ty jesteś kochanką i chciałabyś, żeby to się zmieniło. Czujesz, że jest to partner przeznaczeniowy dla ciebie. Bardzo możliwe, że on cię też zapewniał o uczuciach i ty chcesz, żeby ta relacja zmieniła się. Nie chcesz być już tylko kochanką. Jaka jest rada dla ciebie na ten czerwiec? Że jesteś gotowa, gotowa na zmiany, obojętnie co to oznacza. Tutaj mamy oddalenie się od siebie w jakiejś relacji, ale też i chęć naprawienia tego, co się między wami wydarzyło. Jest miłość, dojdzie do spotkania.
I tutaj będzie druga szansa, będzie rozpoczęcie wszystkiego od nowa na takich nowych warunkach. Coś sobie ustalicie. I jaka jest rada dla Ciebie? Uwierz w to. Uwierz, że można zacząć na nowo. To wszystko dla Was, jeżeli chodzi o miłość, relacje. Życzę Wam, aby ten miesiąc był dla Was wyjątkowy, spełniał marzenia. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.